Witam Państwa, nazywam się Marcin Choducha w kolejnym odcinku Tok Szoł. Dzisiejszym zagadnieniem będą paradoksy. Paradoks jest to sformułowanie zawierające efektowną, zaskakującą myśl skłóconą z powszechnie uznawanymi przekonaniami, sprzeczną wewnętrznie, powstałą przez zestawienie całości znaczeniowo maksymalnie kontrastowych, opartych często ant- na antytezie. Zapraszamy naszego pierwszego gościa, Marcina Gracychę. Dzień dobry.
Nic mi nie jest, nic mi nie jest.
A więc pierwsze pytanie do pana. Czym jest paradoks koni? Proszę nam to wyjaśnić.
Teraz panu wytłumaczę, co to jest paradoks koni, gdyż nauczyłem się tego z Wikipedii. Paradoks koni. Paradoks polegający na błędnym użyciu indukcji matematycznej. Udowodnijmy, że wszystkie konie są jednej maści. Posłużymy się indukcją matematyczną względem liczby koni. Sprawdzamy pierwszy krok indukcyjny. Zbiór złożony z jednego konia jest zbiorem koni jednej maści. Zakładamy teraz, że dla ustalonego n wszystkie konie w każdym zbiorze n elementowym koni są jednej maści. Pokażemy, że w takim razie teza zachodzi także dla wszystkich zbiorów n plus jeden elementowych koni. Dodajemy do dowolnego n elementowego zbioru nowego konia. Mamy zbiór n plus jeden elementowy. Teraz odprowadźmy z tego zbioru któregoś konia, ale nie tego, którego właśnie dodaliśmy. Otrzymujemy więc zbiór n elementowy koni. Z założenia indukcyjnego wszystkie konie w tym zbiorze są jednej maści. W takim razie nowo dodany koń jest y, tej samej maści co pozostałe. Tak, tak, co pozostałe. Teraz możemy z powrotem przyprowadzić konia usuniętego z naszego zbioru, który jest oczywiście tej samej maści co pozostałe. I otrzymujemy zbiór n plus jeden elementowy koni jednej maści. Jest to nie tyle paradoks, co błędne użycie metody indukcji matematycznej. Zauważmy bowiem, że drugi krok indukcyjny przechodzi tylko dla zbiorów co najmniej dwuelementowych. Jeśli do zbioru jednoelementowego dodamy kolejnego konia, a później odejmiemy konia z owego początkowego zbioru, to nie mamy wcale gwarancji, że koń ów i koń dodany mają ten sam kolor. Taką gwarancję daje nam dopiero zbiór dwuelementowy. Indukcja nie zachodzi więc już dla n równa się dwa. Dziękuję, yy, na pewno dobrze przeczytałem w Wikipedii.
Teraz y, żegnam pana, bo muszę nakarmić świnię. Mm, do widzenia. Przepraszam, nic mi nie jest, po prostu potknąłem się. Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia. Następnym zagadnieniem jest paradoks wszechmogących. Teraz zapraszamy następnego gościa, panią Stefanię Gawleniuchnę. Cóż za efektowne wejście. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry.
A więc proszę o wyjaśnienie paradoksu wszechmogących.
Paradoks wszechmogących jest paradoksem dlatego, że nie może być więcej niż jeden wszechmogący. W takim przypadku każdy z nich miałby możliwość ograniczenia woli innego, w wyniku czego ten nie byłby już wszechmogący. Wszechmogący nie mogliby ograniczyć woli wszystkich pozostałych, gdyż ten, który by to zrobił, zostałby jedynym wszechmogącym. Z drugiej strony, jeśli którakolwiek z istot wszechmogących chciałaby się ustrzec przed takim działaniem ze strony pozostałych, to sprawiłaby, że wszystkie z nich nie byłyby już wszechmogące, gdyż nie mogłyby wpływać na nią. Pierwsza istota wszechmogąca, która uniemożliwi innym wpływanie na nią samą, stanie się jednocześnie jedyną wszechmogącą. Jednak co by było, gdyby wszystkie istoty uzgodniły między sobą, że nie będą na siebie wpływać? Wtedy żadna z nich nie byłaby wszechmogąca, gdyż nie mogłaby naruszyć warunków umowy. Wydawałoby się, że nie może istnieć więcej niż jedna istota wszechmogąca. Jednak jeśli ktoś jest wszechmogący, to może do tego doprowadzić.
Dziękuję pani bardzo za wyjaśnienie paradoksu wszechmogących. A jako upominek dostaje pani od nas telewizor. Żegnam panią, do widzenia.
One minute you're on top, the next you're not. Watch it drop, making your heart stop just before you hit the floor. One minute you're on top, the next you're not. Missed your shot, making your heart stop. You think you won, and then it's all gone.
Prze- teraz zapraszamy na reklamę.
You call me strong, you call me weak, but still your secrets I will keep. You took for granted all the times I never let you down. You stumbled in and bumped your head. If not for me, then you'd be dead. I picked you up, put you back on solid ground.
Zapraszamy teraz następnego gościa, pana Karola Ziołucha, który przedstawi nam paradoks losowania. Zapraszamy. Dzień dobry. Proszę nam wyjaśnić, czym jest paradoks losowania.
Paradoks losowania. Pozorna sprzeczność dwóch zdań określających prawdopodobieństwo przy pewnym szczególnym eksperymencie polegającym na losowaniu kolorowych kul. Eksperyment polega na umieszczeniu czterech różnokolorowych kul w pojemniku w taki sposób, że znajduje się w nim dziesięć kul białych, dwadzieścia czerwonych, trzydzieści niebieskich, czterdzieści czarnych. Z tak przygotowanego pojemnika losujemy jedną kulę. Możemy stwierdzić, że z największym prawdopodobieństwem wyciągnięta kula będzie czarna, bo tych jest najwięcej. Prawdopodobieństwo, że wyciągnięta kula nie będzie czarna, jest większe niż prawdopodobieństwo wyciągnięcia kuli czarnej, bo jest ich więcej nieczarnych niż czarnych. Powyższe zdania są pozornie sprzeczne, ponieważ zdają się prowadzić do wniosku, że najbardziej prawdopodobne jest wylosowanie kuli czarnej jednocześnie nieczarnej. Rozwiązanie tego paradoksu. Sprzeczność wynika z odmiennego określenia przestrzeni zdarzenia dla obu zdań, co dodatkowo kamufluje nieprecyzyjny język opisujący te zdarzenia. W przypadku pierwszego zdania stwierdzamy, że prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest większe od prawdopodobieństwa wylosowania kuli dla każdego koloru z osobna, czyli cztery dziesiąte jest większe od trzech dziesiątych oraz cztery dziesiąte jest większe od dwóch dziesiątych oraz cztery dziesiąte jest większe od jednej dziesiątej. W przypadku drugiego zdania stwierdzamy, że prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest mniejsze, ale tym razem od sumarycznego prawdopodobieństwa wylosowania kuli innego nieczarnego koloru, a zatem cztery dziesiąte jest mniejsze od trzech dziesiątych plus dwie dziesiąte plus jedna dziesiąta.
Dziękuję. Mówi pan tak szybko jak błyskawica. Zapraszamy następnego gościa, a jest nim Krzysztof Kozucha. Zapraszamy do studia, panie Krzysztofie. Dzień dobry. Proszę nam wyjaśnić, na czym polega paradoks Zenona z Elei, a konkretnie Achilles i żółw.
A więc Achilles i żółw stają na linii startu wyścigu na dowolny skończony dystans. Achilles potrafi biegać dwa razy szybciej od żółwia i dlatego na starcie pozwala mu się oddalić o jedną drugą całego dystansu. Achilles, jako biegnący dwa razy szybciej od żółwia, dobiegnie do jednej drugiej dystansu w momencie, gdy żółw dobiegnie do trzech czwartych dystansu. W momencie, gdy Achilles przebiegnie trzy czwarte dystansu, żółw znowu mu ucieknie, pokonując siedem ósmych dystansu. Gdy Achilles dotrze do miejsca, żółw znowu będzie od niego o jedną szesnastą dystansu dalej. I tak dalej w nieskończoność. Wniosek. Achilles nigdy nie dogoni żółwia, mimo że biegnie od niego dwa razy szybciej, gdyż zawsze będzie dzieliła ich zmniejszająca się odległość.
Dziękujemy za odpowiedź. Do widzenia panu. Do widzenia.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Na dłubie Wigmera napisze, wymyśli, obejdzie dokoła, zabrudzi, wyczyści krzaczek przy drodze.